We wrześniu tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku Marconi uzyskał pierwszą łączność radiową, inaugurując tym samym erę radia.
W kwietniu tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku pracę rozpoczęła pierwsza stacja nadawcza Polskiego Radia.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku zapoczątkowało swą działalność pierwsze radio internetowe.
A jak wygląda praca radiowca dziś?
Już trzynastego lutego w Światowy Dzień Radia plenerowe studio Radia Opole na Opolskim Placu Wolności. Przyjdź i zobacz z bliska, jak pracują radiowcy. Poznaj historię i dzień dzisiejszy najbardziej znanej rozgłośni radiowej na Opolszczyźnie. Spotkaj się z autorami audycji.
Wszystko, czego pragniesz.
Loża radiowa.
Rynek.
trzynastego lutego Światowy Dzień Radia. Od godziny dziewiątej do siedemnastej plenerowe studio Radia Opole na Placu Wolności w Opolu.
Do usłyszenia i zobaczenia.
Agnieszka Wawer-Krajewska.
Janusz Maćkowiak.
I Marek Świercz.
Radio Opole. Twoje sprawy, twoja muzyka.